Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora na kolejną porcję nowości. Zaczniemy od Ninjago. W takim razie dżingiel i lecimy. Na początek mały zestaw, wyścig motocyklowy Kaja. czterdzieści pięć złotych katalogowo za siedemdziesiąt dziewięć elementów i doskonale Wam znane klimaty, czyli dwa motocykle, dwie figurki, jakieś bronie i to właściwie tyle. Idziemy dalej. Następny jest mech bojowy Spinjitzu Arena, osiemdziesiąt złotych za dwieście trzynaście klocków. Mech też w takiej koncepcji, jakiej już widzieliśmy wcześniej w Ninjago, więc też raczej nic porywającego. Pojedynek wyścigówek cztery plus, osiemdziesiąt złotych za sto jedenaście klocków. Myślę, że całkiem spoko jak na cztery plus. Mamy tutaj dwa pojazdy, mamy trzy figurki. Jeśli ktoś chce spróbować Ninjago od najmłodszych lat, to może to będzie całkiem fajna opcja. Smoczy Mistrz Rontu, sto osiemdziesiąt pięć złotych katalogowo za trzysta osiemdziesiąt jeden elementów. Smok raczej nie z tych najciekawszych, ale całkiem przyzwoicie wyglądający. Wiecie, ja po prostu e, najczęściej patrzę z takim podziwem na największe smoki. Ten zdecydowanie nie jest jakoś porywający, ale niech będzie, że jest ok. Mech smoczego jeźdźca Rogue'a, dwieście osiemdziesiąt złotych za pięćset osiemdziesiąt cztery elementy. No tutaj mamy takiego smoka dość niestandardowego, bo troszeczkę chodzącego jak kurczak i mnie jakoś bardzo mocno nie przekonuje. Bojowy pojazd Ninja, trzysta sześćdziesiąt złotych za pięćset sześćdziesiąt elementów. Jeśli rzeczywiście tak to wygląda, to dość drogo. Sam pojazd jest transformujący, bo można go rozszczepić na kilka innych pojazdów, ale znowu koncepcja doskonale nam znana. Transformujący się samolot Lloyda, czterysta złotych za tysiąc sto dwanaście elementów. Jako samolot wygląda spoko, jako mech raczej mniej spoko, ale bardzo fajnie prezentuje się głowa tego małego smoka, którego możecie zobaczyć w zestawie, więc są tutaj zdecydowanie ciekawe akcenty. Fenomenalnie wygląda mech ognistego rycerza. pięćset złotych za dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć elementów. No i seria Ninjago Legends wygląda obłędnie. Ona jest taka bardzo, powiedziałbym, dorosła. Zwróćcie uwagę na oznaczenie czternaście plus. I jeśli ten zestaw Wam się podoba, to z całą pewnością spodoba Wam się również Smok Strażnik, sześćset dwadzieścia złotych za tysiąc sześćset pięćdziesiąt elementów. No i ten zestaw, zarówno jak i ten poprzedni, to będą dwa zestawy z Ninjago, które będą bardzo wysoko w mojej topce z zestawów Ninjago ever. Po prostu są niesamowite. Jak prezentuje się świątynna perła? dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem elementów za około osiemset złotych. Zobaczymy, przetestuję ją. Wygląda całkiem ciekawie, ale czy to będzie najlepsza perła? Wydaje mi się, że nie. Chyba nadal najciekawiej prezentuje się ta z Ninjago Movie, mimo wszystko.
LEGO Friends. Filmowy wieczór z przyjaciółmi, sześćdziesiąt pięć złotych za sto pięćdziesiąt cztery klocki. No i mamy tutaj świecący klocek, więc za to duży plus i to taki, który jeszcze będzie rzucał obraz. Wiecie, coś jak z tego zestawu z Disneya, gdzie rzucaliśmy sobie obraz myszki Miki. Sanktuarium dla pand, sto dwadzieścia pięć złotych, dwieście czterdzieści trzy elementy. No i jeśli lubicie pandy, to ten zestaw jest dla Was obowiązkowy. Sklep muzyczny i apartament, dwieście złotych za czterysta osiemdziesiąt trzy elementy. No wiecie, taki typowy miejski zestaw z LEGO Friends. Jeśli rozbudowujecie sobie miasto, to możecie po niego sięgnąć, ale nie ma tu nic takiego, co bardzo mocno by przyciągało uwagę, za wyjątkiem tych, y, chodzących nutek, a właściwie chodzącej nutki. Stajnia z kucykami, dwieście osiemdziesiąt złotych za siedemset dwadzieścia siedem elementów i trzy ładne odlewy kuców, e, ale nie takich w sensie młodych fanów metalu, tylko takich, które mieszkają w zagrodzie. E, impreza z jednorożcem i flamingiem, czterdzieści pięć złotych za dziewięćdziesiąt dziewięć elementów. Zestaw niedrogi, zestaw bardzo uroczy. Mamy tutaj dwie mini laleczki, mamy Grumpy Cata i mamy nawet pompowanego flaminga. Samochodowa wyprawa z przyjaciółmi, osiemdziesiąt złotych za dwieście dwadzieścia elementów. Całkiem ładny samochód z niewielką przyczepką i na dodatek kajakiem. Wow, wygląda całkiem spoko. Impreza kostiumowa z jednorożcem i wróżką, sto sześćdziesiąt pięć złotych za dwieście sześćdziesiąt jeden elementów. I jednorożec wygląda całkiem ciekawie. Jak widać, jednorożce nie tylko we Friendsach, ale i w Kreatorze. Wygląda to bardzo magicznie. Przygoda na łodzi, trzysta dwadzieścia złotych za sześćset osiemdziesiąt pięć klocków. Łódź taka, powiedziałbym, bardzo na wypasie. Być może skonfiskowana jakiemuś oligarsze, nie mam zielonego pojęcia, ale naprawdę na bogato, choć jako konstrukcja chyba jakoś mnie nie przekonuje. Plac zabaw dla szczeniaczków, zestaw cztery plus, czterdzieści pięć złotych za sześćdziesiąt sześć elementów. I jakiś taki, powiedziałbym, ten zestaw mało porywający. Są zdecydowanie ciekawsze małe sety z Friends. Urodzinowe przyjęcie dla kotka i domek na drzewie, sto dwadzieścia pięć złotych, trzysta dwadzieścia jeden elementów. Zestaw wygląda na ciekawy, bo mamy tutaj jakąś piniatę, mamy baloniki w kształcie głów kotów, ale jak możecie zobaczyć, Grumpy Cat raczej nie jest zadowolony z tego, że ma przyjęcie, bo on po prostu gardzi wszystkimi. Kawiarnia i kwiaciarnia, trzysta sześćdziesiąt złotych za tysiąc sto trzydzieści osiem elementów. Akcenty trochę możecie kojarzyć choćby, wiecie, z jakichś takich fajnych ogrodów botanicznych i tutaj jest to utrzymane w tej stylistyce. Dodatkowo jakiś taki tramwaj retro. Wow, wygląda to całkiem ciekawie. Rodzinne wakacje, pięćset trzydzieści złotych za tysiąc sto czterdzieści elementów. Tutaj widzę jakieś akcenty białego lotosa, więc być może rozegra się tutaj bardzo poważna akcja. Śledźcie uważnie do ostatniego odcinka. Sklep z komiksami i grami, czterysta czterdzieści złotych za tysiąc pięć elementów. Zapowiada się ciekawie. Chciałbym przetestować te wszystkie akcesoria. Szczególnie podoba mi się strój robota. Naprawdę, e, zapowiada się sympatycznie. Jeśli chodzi o kalendarz adwentowy, to raczej powiedziałbym taki Jak co roku, czyli może bez większego szału, jakieś laleczki, akcesoria. Taka, powiedziałbym, średnia friendsowa. Zdecydowanie bez efektu wow. Będą nowe zestawy z Animal Crossing. Jak pewnie wiecie, ja nie jestem jakimś wielkim fanem tej serii. Lubię w nich figurki, ale same konstrukcje są raczej takie dla mnie obojętne, bo ja też w tę grę nie grałem. Muzeum Eugene'a, pięćset czterdzieści trzy elementy za trzysta trzydzieści złotych katalogowo. No, muzeum bardzo, powiedziałbym, takie umowne. W środku znajdziemy między innymi szkielet Triceratopsa. Kreatywne domy, pory roku pełne zabawy, osiemset czternaście elementów za trzysta siedemdziesiąt pięć złotych, dwa małe domki, kilka drzewek, jakiś bałwan. No i to właściwie tyle. Przytulny dom pszczółki, sto czterdzieści dziewięć elementów za dziewięćdziesiąt złotych. Ten piesek, który tutaj jest głównym bohaterem, ma jakiś taki dziwny, niepokojący obłęd w oczach. Dawajcie znać, czy wy też to widzicie. Pojawi się również Andzia, czyli żeńska wersja Stitcha. siedemset osiemdziesiąt cztery elementy za trzysta złotych. No i zastanawiam się, jak ona będzie wyglądać tak po złożeniu, bo jeśli dobrze pamiętacie, mój Stitch to tak raczej miał niezbyt idealne nadruki. Ciekawe, czy będzie tak też ze Stitchówą. Jeśli chodzi o kolejny zestaw, no to czteroplusowy set dla fanów Toy Story jest fenomenalny, bo będzie kosztował sto sześćdziesiąt pięć złotych za około dwieście sześć klocków, a nawet dokładnie dwieście sześć klocków. I co my tutaj znajdziemy? Pociąg, będzie też sterowany, są żołnierzyki, jest Jessie, jest Chudy, jest Buzz w opakowaniu i pastereczka Bo. Wygląda to obłędnie, choć czteroplusowo. Szkoda, że Chudy na przykład nie ma tutaj długich nóg. Będzie też zestaw Zamek Disneya i Królewskie Zwierzęta. Ma kosztować około pięćset złotych i to jest jeden z tych setów, które mnie kompletnie nie grzeją, choć lubię takie klimaty księżniczkowo-friendsowe, ale nie widzę tutaj nic takiego, co by powiedziało, musisz tam być. No bo są tutaj różne księżniczki Disneya. No okej, jest Muszu friendsowy, ale chciałbym Muszu nie friendsowego, tylko takiego normalnego. Duży Dalmatyńczyk, sześćset złotych katalogowo, tysiąc siedemset dwadzieścia dwa elementy. Jeśli lubicie na przykład Simbę, to i Dalmatyńczyk może Wam się spodobać, tym bardziej, że Dalmatyńczyk jest w dwóch wariantach. Za to duży plus. No i jeśli chodzi jeszcze o taki mały zestaw z mini, który się pojawi, czteroplusowy, sto sześćdziesiąt pięć elementów, będzie też Daisy, będzie też zjeżdżalnia. Trochę to mi pachnie zestawami z kicią kocią, tak jakby, wiecie, była jakaś koncepcja i ktoś powiedział, dobra, zróbmy z tego zestaw z Disneya i chyba tak zrobiono. pięć plus, czyli zestaw dla nieco starszych dzieciaków, Pałac Arendelle i Lodowy Pałac Elzy. Małe laleczki mnie kompletnie nie przekonują, wiecie, te, które mają takie pomniejszone ciałka, bo wyglądają dość pokracznie. No okej, mamy tutaj tą salamandrę z Krainy Lodu, mamy też Renifera, ale jakoś tak totalnie mnie to nie przekonuje. No i jeśli chodzi o disneyowski kalendarz adwentowy, ten będzie również z Krainy Lodu, jak poprzedni zestaw, ale też e, szczerze to do mnie nie trafia. Ja po prostu nie jestem fanem dawania tych miniaturowych laleczek do kalendarzy adwentowych, bo uważam, że to jest trochę taki półprodukt. Skoro w innych kalendarzach dostajemy pełne minifigurki, czy też e, pełne laleczki, to dlaczego w niektórych mamy dostawać takie miniaturki? Uważam, że to jest trochę nie fair. Jeśli chodzi o zestawy z Mario, pojawi się zestaw Wario i King Boo, dwieście złotych za pięćset dwanaście elementów, no i otrzymujemy tutaj oczywiście karty. Spoko wygląda ten spadochron, wiecie, ten, który w Mario Kart pozwala nam tak szybować na, na planszach. Spoko, fajna opcja nawet. Zamek Bowsera czterysta złotych za tysiąc sześćdziesiąt osiem elementów, dwa pojazdy, ale raczej chyba po ten zestaw sięgać nie będę. Ja z Mario kupuję tylko pojedyncze zestawy. Obóz kapitana Toada sześćdziesiąt pięć złotych za sto pięćdziesiąt dziewięć elementów. Jest Toad, jest trochę akcesoriów. Wydaje mi się, że całkiem uczciwa cena. Przyjęcie w domu Toada sto dwadzieścia złotych za dwieście siedemdziesiąt sześć elementów i serio uważam, że jeśli wśród Was są fani Toada, to znajdziecie coś dla siebie, nawet jeśli w LEGO Mario nie grywacie, to po prostu tak do postawienia na półce będzie Wam to się mogło podobać. Książę Florian i zamkowy Bowser czterysta złotych za tysiąc dwieście pięćdziesiąt jeden elementów i ten zamkowy Bowser wygląda naprawdę super, ale ja po prostu lubię takie konstrukcyjne figury, więc weźcie też to pod uwagę. Interaktywny Mario w karcie, czyli nowy starter, będzie figurka Mario, będzie kart dla Mario, dwieście złotych mniej więcej. Uważam, że zestaw całkiem spoko, no bo dostajemy starter innego typu. No i jeszcze kilka zestawów z Sonika, te mają pojawić się w sierpniu. Knuckles kontra mech doktor Eggmana, dwieście złotych. No i kolejny mech Eggmana, czy jakiś szałowy, wydaje mi się, że były już ciekawsze konstrukcje, ale lubię Knucklesa, więc może po ten zestaw też po jakimś czasie sięgnę. Sonic i pojazd do zadań specjalnych za około trzysta złotych. No, ciężarówka troszeczkę jak z Lego City, no ale znowu pod kątem figurek pewnie zestaw wart uzupełnienia. No i to tyle, jeśli chodzi o zestawy z Sonika. Zastanawiam się, jak długo ta seria pociągnie, bo mam wrażenie, że tak te zestawy pojawiają się w coraz mniejszych ilościach. Piszcie, czy wy zbieracie zestawy z Mario i z Sonika. A na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć!